Witajcie na kanale Odkryj Wakacje. Dziś zapraszamy Was na szczegółową recenzję pięciogwiazdkowego hotelu Jasmine Palace, położonego w słonecznej Hurghadzie nad Morzem Czerwonym. To miejsce, które od dwa tysiące czternastego roku oferuje swoim gościom komfort, różnorodne atrakcje oraz relaks w otoczeniu egzotycznej przyrody. Przekonajmy się, co ma do zaoferowania. Jasmine Palace znajduje się bezpośrednio przy prywatnej, piaszczystej plaży z łagodnym zejściem do morza. Goście mają do dyspozycji bezpłatne leżaki, parasole oraz bar plażowy, gdzie można odpocząć przy orzeźwiających napojach. Obiekt położony jest zaledwie osiemnaście kilometrów od lotniska w Hurghadzie i dwadzieścia dwa kilometry od centrum miasta, co czyni go wygodnym wyborem zarówno dla miłośników relaksu, jak i osób planujących zwiedzanie. Dla najmłodszych przygotowano wiele atrakcji, takich jak brodzik, mini klub dla dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat, animacje, mini disco oraz plac zabaw. W restauracjach dostępne są wysokie krzesełka, a na życzenie można zamówić łóżeczko dziecięce. Rodziny z dziećmi na pewno docenią te udogodnienia. Hotel dysponuje sześcioma basenami zewnętrznymi, w tym jednym podgrzewanym zimą oraz aquaparkiem z zjeżdżalniami, które zapewniają świetną zabawę zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Na terenie basenów goście mogą korzystać z bezpłatnych leżaków, parasoli oraz ręczników. Dla osób aktywnych Jasmine Palace oferuje różnorodne atrakcje, w tym animacje dzienne i wieczorne, siłownie, aerobik wodny, siatkówkę plażową oraz sporty wodne, takie jak nurkowanie czy windsurfing, dostępne za dodatkową opłatą. Wieczorami można wybrać się do disco baru, aby spędzić czas przy dobrej muzyce. Centrum spa zapewnia pełen relaks dzięki usługom takim jak masaże, sauna czy salon piękności. Te dodatkowe opcje są płatne, ale pozwalają na wyjątkowe odprężenie w czasie pobytu. Hotel oferuje także wygodne zaplecze, w tym bezpłatne Wi-Fi, w lobby, sklepy, bankomat oraz całodobową recepcję. Dzięki temu goście mają dostęp do wszystkich niezbędnych usług na miejscu. Warto jednak pamiętać, że niektóre udogodnienia mogą być dostępne w ograniczonych godzinach lub sezonowo, dlatego zawsze warto sprawdzić szczegóły oferty przed wyjazdem. Opinie gości na temat Jasmine Palace są mieszane, ale większość z nich podkreśla przestronne i czyste pokoje, piękny widok na morze oraz miłą obsługę. Goście doceniają także różnorodność jedzenia i liczne udogodnienia. Część opinii wskazuje jednak na pewne niedociągnięcia, takie jak brak animacji czy problemy z podejściem obsługi do gości z Polski.
Podsumowując, Jasmine Palace to hotel, który łączy komfort pięciogwiazdkowego obiektu z bogatą ofertą atrakcji. To idealne miejsce zarówno dla rodzin z dziećmi, jak i osób szukających relaksu nad Morzem Czerwonym. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco z recenzjami najlepszych hoteli na świecie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.